Prezes Narodowego Banku Polskiego, profesor Adam Glapiński, pokazuje nam skarbiec N B P. Gładko ogolony mężczyzna po sześćdziesiątce ubrany jest w grafitowy garnitur, białą koszulę i krawat w niebieskie i czarne pasy. Pokazuje nam rzędy regałów, a tam umieszczone są zapieczętowane skrzynki, w ich wnętrzu sztaby złota. Następnie przenosimy się na lotnisko, gdzie uzbrojeni strażnicy rozpakowują ładunek ze złotem. Następnie znów profesor Glapiński pokazuje nam wnętrze skarbca, a kamera robi zbliżenie na zbrojone stalowe drzwi. Na sam koniec oglądamy logo N B P, złote na granatowym tle. Przedstawia ono okrąg, a w nim wpisane schematyczne przedstawienie kupieckich kamieniczek, nad którymi umieszczono orła białego w koronie, a poniżej monetę z literami N B P. Nad okręgiem wypisano łukiem nazwę instytucji.
Od momentu, jak Sejm Rzeczpospolitej Polskiej powierzył mi odpowiedzialność za Polski Bank Centralny, zasoby naszego złota się powiększają. To złoto, które Państwo tutaj widzą, te sztaby, są własnością wszystkich Polaków. Są naszym wspólnym zabezpieczeniem na przyszłość, naszą polisą na złe czasy. Dlatego Narodowy Bank Polski pod moim kierownictwem podjął właśnie decyzję o dalszym stopniowym zwiększaniu zasobów złota.